Przytargany czerwony skuter. Patrzę, czy masz jakieś nowe ślady na twarzy. <laughs> Nie, nowych nie masz żadnych.
Chyba nie.
Wiesz co, patrz, ja tu już nawet zdążyłem z ciekawości obrócić tym kółkiem i zobacz. To w ogóle tu się obraca. Widzisz, to się obraca.
Tak.
I to zębate, widzisz?
Aha, obraca to małe zębate.
Obraca się i to małe też obraca.
A ty tak w ogóle nie idzie z tamtej strony? Tam.
Tutaj się obraca. W czarnym skuterze to się obraca, a to jest zblokowane całkowicie. W ogóle ani drgnie. Dlaczego tak jest? Ale mimo wszystko proponuję, żebyśmy tutaj zrobili tę operację z odpaleniem tego rozrusznika, tylko żeby się dobrać do tego rozrusznika, musimy tutaj ten błotnik zdjąć.
Ło.
A, zardzewiała śruba.
Dobra, teraz.
Poszło, popatrz. Widzisz, radzi sobie.
Dobra, ja się bałam, że...
No jak? Idzie?
Wyciągnął się w końcu.
Dobra.
Udało się. Jest troszkę brudny, ale wyczyścimy go i można go przełożyć do mnie.
Dokładnie.
Jest jeszcze jakaś stara śruba, ale...